Witam Was w kolejnym odcinku. Kolejny Reborn został wbity. Tak więc wbijamy na questy. Tutaj pierwsze takie, z którymi nie powinno być problemów. Po prostu trudność jest tutaj zerowa. Na początku softy. Trochę bardziej się to kojarzy z Real Tibią. Za dużo one tutaj chyba za dużo one tu na pewno nie dają, ale szybki quest i lepsze to niż buty. No i udajemy się na kolejne questy. Tutaj mamy jakiś dokumencik, podobno z expem. Tutaj nas masakrycznie te potworki spowalniają. Mamy jedne strzała, to tylko trzeba czasami chwilę poczekać, żeby nas odlagowało. Naprawdę ten system rewelacyjny nie jest. Ale jakoś idzie z tym grać. Duża przeszkoda to na pewno nie jest. Czasami poczekać chwilkę, jak nas po prostu za mocno sparaliżuje potworek. Tutaj hydry też paraliżują standardowo. No i kolejny przyjemny questik, Exp Ticket. Dostaliśmy 700 poziomów. Teraz zobaczymy, co tutaj kolejnego można by pomęczyć. Halloween Duel. Nie pamiętam, co to dokładnie było. U tej deadbaty. Już sobie przypominam, co to za quest. Chwilę będzie trzeba się pomęczyć później. Ale jak na razie to jest dziwny potworek o nazwie Mix. Nic mu akurat nie robię. Tu już są te mocniejsze potworki, które muszę chwilę dłużej zabijać.
To już te Night Stalkery, no też chwilę trzeba pomęczyć. Akurat ten quest jest trochę no ściągnięty z Real Tibi, ewidentnie. To jest dzielnica Yalaharu, tylko tutaj są zazwyczaj kulty na Real Tibi. Tutaj mamy obcych, z którymi problemów nie mamy. Tutaj zaraz znowu na pewno pierwsze meduzy. Naprawdę bardzo skutecznie nas tutaj blokują. Praktycznie mam już 4 na sobie, a jest naprawdę jakbym trapa miał. Teraz to już na pewno trzeba będzie je wybić. Cierpliwie ja tutaj wybijamy. Nie ma co się śpieszyć. Nic strasznego nam tutaj nie robią, tylko po prostu no, blokują przejście. Nie ma co jednej wybijać. Łeki po drodze jakieś można walić. No jedyny jaki tutaj minus jest tego questa, że po prostu nie jest dopracowany, to nie ma żadnego teleportu, który nas by tutaj steleportował z powrotem. Tutaj, żeby uniknąć ich, to tutaj się je wybije i nie będziemy wracać naokoło, bo po tej prawej stronie kółka też są meduzy kolejne, więc nie ma co się narażać. Uciekamy tylko stąd jak najszybciej. Tutaj Night Stalkera możemy sobie dobić. Zawsze to jakiś exp. To jakieś Bug Ridery. Niektóre potworki nadążają tutaj ze zrespieniem się. Niestety.
No i kolejny quest został ukończony. Teraz możemy się pobawić z jakimiś najprostszymi, które długo tutaj nie potrwają. Tutaj też można sobie sprzedać. Demon Helmet sobie na razie ubiorę. Przydałby się kolejny plecaczek, bo zawsze co quest to jakieś rzeczy się zbiera. Tutaj anihilator też można samemu zrobić. Jakieś diabły tutaj też nie stawiają nam zbyt dużego oporu. Weźmiemy sobie Demon Armor. Akurat lubię tak, jak jest na czerwono. Zaraz będzie cały demon secik. Tutaj są takie banalne questy, które praktycznie jest to samo, czyli no dostajemy tutaj jakieś różne inne artefakty. Ja akurat biorę Demon Legi. Mamy fajne czerwone EQ. To sobie tutaj odstawię. Tutaj mogę się zmienić w jakiegoś fajnego potworka. No i tutaj jeden kolejny quest, jaki chciałbym zrobić. No i tutaj, no jak na razie to pójdę sobie expić. 150k dobiję. Jeszcze tam jakiejś promocji nie mam. Tutaj wejdę na pierwsze lepsze ekspowisko. Te tutaj początkowe akurat wyglądają na tragiczne. Tutaj jakiś gracz pytał, czy nie pomóc. No, czasami by się przydało, ale no tutaj ja chcę pokazać, jak licząc tylko na siebie można coś tam osiągnąć. No nie pozostaje nic innego, jak wejść na jakieś potworki i ten level dobić.
Tutaj te potworki są właśnie niektóre dziwne, że no praktycznie same siebie zabijają. Przez to nie mamy z nich dużo expa. Jak pamiętacie, to tutaj taska na nie robiłem. Zaraz ten 150 siądzie i przed tam drzwiami zaczniemy nowe nagrania. Zobaczymy, z czym jeszcze mogę się spróbować. Powinno być już coś zrespione, a jednak nie ma. No, na coś innego wyjdziemy. Jest wiele potworków, które tam co nieco expa dają. Może nie tyle co te bad boye albo te hellspawny, ale też zawsze każdy exp się liczy. A ciekawe potworki akurat manę wysysają i naprawdę dużo expa nie dają. Mam tutaj 150k. 150k jest wbite, tak więc idziemy. Tutaj odpiszę panu i widzimy się w kolejnym odcinku.